12 kwietnia 2025. Witam Państwa bardzo serdecznie z Połańca. Maciej Szcześniewski. Dzisiaj spotkanie 25. kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. Czarni Połaniec, gospodarze podejmują Pogoń-Sokół Lubaczów. Bardzo ciekawe. Na początek gości, a więc Pogoń-Sokół Lubaczów w bramce numer 1 Gerard Bieszczad, dalej 3 Mateusz Gul, 7 Oskar Majda, 11 Maciej Grabowski, 12 Bartłomiej Mruk, 13 Władysław Rosyliakow, 16 Mateusz Bielenda, 33 Mateusz Jezierski, 77 Luke Kluiters, 91 kapitan Paweł Oleksy, bohater ostatniego spotkania Pogoni u siebie i 93 Adam Imiela. Wyjściowa jedenastka, 97 w bramce Wiktor Kowal, 2 Riyad Karajew, 4 Filip Bakowski, 8 Jakub Kałaska, 9 Szymon Salamon, 10 Adam Kramarz, 11 kapitan Damian Bawor, 13 Paweł Mróz, 14 Kacper Marszalik, 15 Michał Smoleń i 5 Dawid Kośmider. Trenerem drużyny gospodarzy Sebastian Ryguła. Jeśli chodzi o gospodarzy, Czarni Połaniec na 14 miejscu w ligowej stawce, 24 zdobyte punkty w 24 spotkaniach, a więc nie trudno tutaj policzyć, że średnio punkt na mecz. Dzisiaj sędzią Karol Kowalski z Lublina.
Dodaje energii sportowcom.
Sędzią asystentem na linii numer 1 Łukasz Szołko, sędzią asystentem na linii numer 2 Bartosz Grabowiec. No i rozpoczynamy to spotkanie. Pierwsi kopią piłkę od środka zawodnicy gospodarzy. Doświadczony 33-latek. Dośrodkowanie lewą nogą, trochę za krótkie, tam właśnie Imiela zamieszany w to starcie w walce o piłkę. Karajew zbiera główkę, a oj, tutaj w drugie tempo, wyjście nie ma spalonego, spójrzmy, szansa i gol! 1-0, bardzo szybko w piątej minucie otwiera wynik zespół gospodarzy, no fatalny błąd w ustawieniu. Udało się utrzymać piłkę w grze. Kałaska, bardzo dobre rozciągnięcie, Bakowski. Lewa noga cięta szkocka, no. Wydawało się przez moment, że ta parabola lotu może spłatać figla Gerardowi Bieszczadowi, ale to jest jednak też bramkarz tutaj siedzący pod nami, prezes Gębalski, zadowolony z tej próby. Mruk, dobra piłka do Imieli, wychodzi Kowal i zażegnał niebezpieczeństwo. Wydaje się, że pole karne. Mocno dobrze bita futbolówka, tam reklamował faule Salamon. Ostatecznie mamy przewinienie na Bielędzie. Na Virgila van Dijk'a, powiem szczerze, Luke Kluiters, no na razie jeszcze nie ten poziom, jeśli chodzi o jakość. Zobaczmy, dobra, teraz akcja zawiązana przez czarnych. Nie, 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 nie. Tutaj powiem szczerze, momental, to by tutaj niepotrzebnie nie wszczynać jakiejś dyskusji w zespole. Jest dobrze, nie ma co psuć, jak to się mówi.
Mruk teraz wyprzedzony, będzie kolejna szansa dla czarnych. No zdjęta piłka z głowy Pawłowi Mrozowi przez Klujtersa. Ale w tej jednej sytuacji sprzed chwili, gdzie Klujters wyczyścił głową sytuację, to nie mieliśmy tak naprawdę i z jednej, i z drugiej strony jakiegoś większego zagrożenia. Może teraz nie. Nie najlepiej Marszalik. Daleki wrzut w pole karne. Jezierski. Grabowski. Rosyliakow. Dobra piłka, Jezierski. No. Tam jeszcze takie dość przypadkowe strącenie. No i piłka. No i wrzut z autu na wysokości 30-35 metra. Czyżby znowu dłuższa piłka w pole karne? Tak jest. Daleki wyrzut Bawora. Zgrana piłka na zamknięcie. No i Mruk tam uratował tą sytuację, bo już tam nabiegał Mróz bodaj. No i kolejne dośrodkowanie lewą nogą, mocne, o dobrze bite, przedłużona ta piłka na dalszy słupek. Tańczy jeszcze futbolówka przed bramką, ostatecznie Klujters wybija. Taka jest piłka nożna. No i Kramarz opuszcza plac, w jego miejsce Sadłocha.
Drużyny Czarnych boisko opuścił kontuzjowany grający z numerem 10 Adam Kramarz. Adam, mam nadzieję, że nic poważnego się nie stało.
Bakowski.
Wielkie brawa dla Adama, proszę Państwa.
Oj, nie ma gola, blisko.
A na murawę powitajmy z numerem 99.
Teraz był Szymon Salamon. Tak się domyślam, bo ten już czeka na piątym metrze. Przy nim Karajew. Grabowski oczywiście na Jezierskiego. Trochę za krótki ten wrzut. Jeszcze poprawka. Gul, Karajew wybija. Rosyliakow. Grabowski. Nie, złe to dośrodkowanie. Gul. Jeszcze Mruk nad bramką.
Od 46 minuty w jego miejsce Kamil Osfeld z numerem 13 Władysław Rosyjakow, z numerem 16 Mateusz Gerenta, z numerem 33 Mateusz Jezierski, z 77 numerem Kulters, z numerem 91.
No i będzie dośrodkowanie. Tym razem prawą nogą. Nie było zbyt wielu rzutów rożnych w pierwszej połowie, szczególnie dla Pogoni. Nie przypominam sobie. Teraz będzie okazja. Piłka na Imiele. Jeszcze tam Grabowski przed bramkę. Groźnie jest Ausfeld. Kowal. Trochę się teraz dostępny Ceci, także Lukas Guedes wyparło. No i Ausfeld pojawił się na placu przed chwilą. Znowu dłuższy wrzut z autu. Był tam w polu karnym. Piłki z autu. No i kolejny stały fragment dla drużyny z Lubaczowa. Widać, że z większą ochotą do gry ofensywnej od początku drugiej połowy. Trudno się dziwić. Grabowski zbiera odbitą piłkę.
Znowu Grabowski, płasko, Imiela, tam ta piłka przeszła, zobaczmy, Majda! O, było naprawdę groźnie. Znowu jakiś ćwiczony wariant, podniesiona ręka do góry, dobre dośrodkowanie i znowu tam zebrana piłka przez stoperów. Jeszcze przegłówkowana, spójrzmy, piłka tam tańczy, piąty, szósty metr, no było groźnie. Pola karnego, będą starali się tą wrzutkę pewnie zamknąć, może jeszcze jakieś inne rozwiązanie, no właśnie na Klujtersa, Zawiesina, Rosyliakowa, Imiela, próbuje się odwrócić, uderzenie Bielendy, no i po głowie Damiana Bawora, piłka opuszcza plac. Jeszcze Bieszczad. Dobrze, przegłówkowana piłka, spójrzmy, Majda w polu karnym, nieźle wreszcie zawiązują się te akcje, Kowal! Świetna interwencja. No wreszcie. Ausfeld, a wcześniej próbował Gul, teraz Imiela, zostawia piłkę świetnie, przytomnie Ausfeldowi. Ausfeld w polu karnym, poszukał. Zobaczmy na ten stały fragment gry, znowu Rosyliakow. 60. minuta spotkania. Niezłe znowu to dośrodkowanie. Tam zatańczyła piłka pomiędzy Klujtersem a partnerami, ale oraz przeciwnikami oczywiście. Sadłocha dobrze się utrzymał przy piłce, a w zasadzie swój zespół. Teraz Sadłocha, spójrzmy, przedziera się Klujters. Jeszcze w drugie tempo Mróz. Oj, karny! To jest rzut karny i to jest słuszna decyzja sędziego. Klujters spóźniony. Paweł Mróz czy Gerard Bieszczad. Zaraz Karol Kowalski da sygnał. Zobaczmy, Mróz pewnie 2-0 prowadzą Czarni Połaniec z Pogonią Sokół Lubaczów. Nie ma na co czekać, teraz te minuty będą bardzo szybko leciały. No a Czarni są nakręceni, mają dużo energii, mają dużo chęci, no bo to spotkanie po prostu dobrze im idzie. Sadłocha. Dobre uruchomienie, spójrzmy, szukanie tutaj wbiegającego Salamona. Gdy sędzia odgrywa dobrą, pozytywną rolę w meczu. Teraz daleko wrzucona piłka! 3-0! 3-0 dla gospodarzy, knockout!
Oraz grający z numerem 33 Mateusz Jezierski.
Niedokładnie teraz Gul, to jest woda na młyn, na kontrę Mróz, czekał na podanie, spalił. W tej sytuacji chyba moim zdaniem, ale sędzia daje grać!
Arbitr wcale nie odmawia.
Zepsuł to Mróz, spalony był ewidentnie w tej pod rząd, musiał się uwijać jak w ukropie Wiktor Kowal.
Arbitr na murawie.
No proszę zobaczyć, jak fatalnie tutaj traci piłkę Imiela, no i to jest kontra bramkowa. Jak to wykończy zespół czarnych, nie idzie to za bardzo gładko, broni Gerard Bieszczad. No spowolniła ta akcja, nie za wybite przez graczy Pogoni, Giorenis, Felicja czeka na piłkę. Na razie w ogóle nie wiem, czy miał piłkę przy nodze Giorenis Felicja, odkąd się pojawił na placu teraz. Co tam się dzieje?
O, Kluiters tam, lub Kluiters rywala, ale absolutnie tutaj rzutu karnego być nie mogło. Sadłocha. Taki wolny elektron, dobrze utrzymuje się przy piłce, szansa, broni Bieszczad, nie ma gola, no to powinno być 4-0. Ten plan dzisiaj naprawdę bardzo dobrze. Znowu Mróz wkleił się, nie było spalonego, sytuacja sam na sam, Kluiters musi uważać, Mróz, ależ to wycofał Bieszczad, ależ obrona, no. Lukas naciska rywala, ale oswobodził się tam w środku Kałaska, teraz jest na prawej stronie Mróz, w roli skrzydłowego Mróz. Mróz połakomił się tutaj na hat-tricka, trochę nieporadnie Kluiters. Koniec tego spotkania. Czarni Połaniec wygrywają pewnie wysoko 3-0 z Pogonią Sokół Lubaczów.
Szanowni Państwo, i w tym momencie arbiter główny, pan Paweł Kowalski, zakończył mecz 25.
Dwie bramki Mroza w czwartej, 63 minucie, w 70.
kolejki rozgrywek o mistrzostwo Betclic trzeciej Ligi Grupy czwartej pomiędzy drużynami MKS Czarny Połaniec, Pogoń Sokół Lubaczów.
Szymon Salamon. Cóż, dziękuję Państwu bardzo serdecznie za to spotkanie. Maciej Szcześniewski, życzę miłego sobotniego wieczoru.
Wygrywamy to spotkanie 3.